Futbol od juniora do seniora. Witam bardzo serdecznie, Roman Kołtoń, Prawda Futbolu, w gościnie u prezesa Delty Warszawa Andrzeja Trzeciakowskiego. Witam prezesa.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest z nami mecenas Dariusz Laszczyk, człowiek, który zajmuje się problemami prawnymi związanymi z różną tematyką. A dzisiaj tematyka jest dookreślona. Deklaracja gry amatora. Podstawa stabilności, jak to nazwał prezes Andrzej Trzeciakowski. Czy moglibyście panowie na spokojnie wyjaśnić, czym jest deklaracja gry amatora?
Proszę panie mecenasie.
Zapowietrzyli się obaj.
Nie, no.
Najprościej mówiąc, deklaracja gry amatora jest to oświadczenie, które zawodnik czy rodzice zawodnika niepełnoletniego składa do klubu, które uprawnia ten klub do rejestracji zawodnika i do tego, żeby ten zawodnik brał udział w rozgrywkach w danym sezonie. Myślę, że warto tutaj powiedzieć, czym jakby różni się ta deklaracja gry amatora od kontraktu, bo tak naprawdę, żeby uprawnić zawodnika do gry, to klub ma dwie możliwości. Albo właśnie zawodnik będzie grał na deklaracji gry amatora, albo będzie grał na kontrakcie. I teraz, zgodnie z przepisami Polskiego Związku Piłki Nożnej, kontrakty można podpisywać w wieku 15 lat, czyli od...
Okej, czyli do 15 roku życia musi być zawsze deklaracja gry amatora.
Znaczy po też może być, bo nie, klub nie musi mieć kontraktu.
Jasne, ale do tylko...
Tak, ale kontrakt może być od 15.
Zgadza się, więc jeżeli mamy rozgrywki poniżej 15 roku życia i ten zawodnik ma w klubie grać w rozgrywkach organizowanych przez Polski Związek Piłki Nożnej, musi mieć podpisaną deklarację gry amatora. Po 15 roku życia może mieć podpisaną deklarację gry amatora albo może mieć podpisany kontrakt U18.
Andrzej, to wróćmy do korzeni. Deklaracja gry amatora, ona się pojawiła jakiś czas temu. Ja rozumiem, że uporządkowała rzeczywistość, która była, jeśli chodzi o szkolenie.
Jak wiesz, i tutaj pan mecenas może też oglądał nasze programy, ja zawsze podchodzę do wszystkiego w życiu w ten sposób, że musi być uporządkowane. Kiedy jest uporządkowane, to wszystkie strony, które są zaangażowane w proces, wiedzą, na czym stoją, jak mają postępować. Poprzedni system, kiedy nie obowiązywała deklaracja gry amatora, ja tu już nie będę sięgał pamięcią, ale no to co najmniej 10 lat już mamy tą deklarację gry amatora, była sytuacja, w której nie było żadnej stabilności, ponieważ rodzic przychodził, zresztą był taki moment, nie wiem czy pamiętacie, to jeszcze sięgnijmy troszeczkę 20 lat wstecz, że nawet na poziomie ekstraklasy potrafili co 2 miesiące zawodnicy zmieniać kluby i dopiero był...
No te regulacje są dzisiaj dużo bardziej precyzyjne, dookreślone i tak dalej, okienka transferowe.
I tak, okienka transferowe, czyli okienko letnie, okienko zimowe. Młodzieżowe do dzieci.
Ale wróćmy do dzieci.
W młodzieżowej piłce w związku z tym nie było tych deklaracji. W związku z tym była sytuacja taka, że zaczynaliśmy sezon, przychodziły dzieci i nagle się okazywało, że po jakimś czasie trójka dzieci mówiła, ja sobie pójdę gdzie indziej, a potem po kolejnym miesiącu dwójka, że ja sobie pójdę gdzie indziej.
Chodzi o stabilność w danej grupie, tak, szkoleniowej, tak?
Tak, była bardzo duża rotacja.
Tak, w klubach, co powodowało, że tak naprawdę no, bardzo często, i to były takie przypadki, ja pamiętam jeszcze, szczególnie w takich średnich klubach, tak, gdzie się okazało na przykład, że najsłabsi nie dali rady i odeszli gdzie indziej do słabszego klubu, najlepsi chcieli odejść do lepszego i nagle klub średniej wielkości zostawał zamiast 20 zawodnikami z 7. No nie da się grać. No i były postulaty klubów, żeby to uporządkować, żeby jednak, ponieważ najpierw zaczęto porządkować to w seniorskiej piłce, żeby również wprowadzić to w juniorskiej piłce. I weszła ta deklaracja gry amatora, która usystematyzowała to. Wiemy, że rodzic podpisuje ją na rok czasu. Są okienka transferowe.
Właśnie, a możesz mi powiedzieć z punktu widzenia prezesa klubu, w którym momencie jakby prosicie o podpisanie, na jakiej zasadzie to się odbywa, żeby rodzice jakby oglądający ten program na Mazowszu, a nie w całej Polsce, możecie śledzić ten program. Jak to się odbywa formalnie, na przykład w Delcie Warszawa, jakie są praktyki w innych klubach?
Ja nie wiem, nie będę się poruszał w innych klubach, ja może powiem, jak jest u nas. I tu jest pierwszy, będzie to zaraz pan mecenas bardzo się ciekawie będzie mógł wypowiedzieć na ten temat. Deklarację gry amatora podpisuje się na rok, nie można na dłużej. Czyli na sezon, który zaczyna się 1 lipca.
Czyli rozumiem, że w sierpniu?
1 lipca zaczyna się sezon, trwa do ostatniego dnia czerwca.
Czyli szukacie z rodzicami porozumienia w lipcu, w sierpniu, żeby oni podpisali?
Nie, właśnie nie, właśnie nie. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że w ramach tego podpisanej deklaracji gry amatora rodzic zobowiązuje się przez sezon, czyli od lipca do czerwca reprezentować barwy. W okienku zimowym, jest okienko zimowe w przerwie zimowej, jest tak zwane zamknięte okienko, my to tak nazywamy, czyli okienko, w którym jeżeli rodzic chce odejść, a klub wyraża zgodę, może odejść. Bez zgody nie może. Jak jest podpisywane? Tu pan mecenas się zaraz wypowie, bo to jest bardzo ciekawa sprawa i postulat pewnie pana mecenasa i nasz klubów. Nie ma do końca sprecyzowanych przepisów, kiedy podpisać tą deklarację gry amatora. Ponieważ nie ma sprecyzowanych podpisów, całe środowisko wychodzi z założenia, że zastosujemy tą samą metodę, która jest dla kontraktu o profesjonalne uprawianie piłki nożnej. Kontrakt zakłada, że ja mogę pół roku przed podpisać kontrakt na następny sezon. Czyli de facto wszystkie kluby zakładają na tą chwilę, taka jest sytuacja, większość klubów, tak jak ja rozmawiam z kolegami prezesami, że 1 stycznia tego roku, kiedy jeszcze obowiązuje stara deklaracja, ja mogę już zacząć podpisywać, bo jest pół roku do końca, na kolejny sezon. W przypadku naszego klubu my to robimy 1 kwietnia.
Okej, to zatrzymajmy się na tym. To jest odpowiednie, zgodne z intencją tego przepisu, że tak kluby postępują?
Ja powiem tak, główny problem, jaki ja widzę z deklaracjami gry amatora, to jest po prostu brak konkretnych regulacji. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o przepisy Polskiego Związku Piłki Nożnej, tak jest.
Że za mało uszczegółowiona jest ta regulacja, tak?
Jeżeli chodzi o przepisy Polskiego Związku Piłki Nożnej, to dosłownie mamy kilka przepisów, które regulują ten temat. I tak naprawdę z tych przepisów można by takie dwie, trzy główne reguły wyciągnąć, jeżeli chodzi o deklarację. Czyli pierwsza rzecz, którą już tutaj Andrzej powiedział, to jest kwestia taka, że niezależnie kiedy my tą deklarację w zasadzie podpiszemy na dany sezon, czy to będzie czerwiec, czy to będzie lipiec, czy...
Bo i tak obowiązuje od 1 lipca do 30 czerwca przyszłego roku.
Przepis mówi o tym, że podpisana deklaracja obowiązuje do końca sezonu. Nie mówi nawet od kiedy, ale można to rozumieć, że od początku, tak, sezonu. Mówi przepis o tym, że obowiązuje do końca sezonu, czyli niezależnie czy podpiszemy ją w lipcu, w sierpniu czy we wrześniu, bo takie przypadki też się zdarzają, ona będzie obowiązywała do 30 czerwca następnego roku. To jest jakby jedna rzecz. Kolejny przepis, taki główny o deklaracjach, mówi o tym, i tu też jakby w kontekście tego, co powiedział Andrzej, jeżeli zawodnik na deklaracji gry amatora, czyli zawodnik amator, w trakcie sezonu rozgrywkowego, czyli do tego 30 czerwca, samowolnie opuściłby klub, to naraża się na sankcję dyscyplinarną ze strony związku, to jest 12-miesięczna karencja. Czyli jakby tutaj jest informacja taka, że podpisujesz deklarację gry amatora, jesteś bezwzględnie związany z klubem do 30 czerwca następnego roku i to, co powiedział Andrzej, tylko za pisemną zgodą klubu możesz zmienić klub na inny w trakcie obowiązywania tej deklaracji gry amatora. I tak naprawdę to są takie główne zasady, takie główne przepisy, które to regulują. Oczywiście po upływie deklaracji gry amatora po 30 czerwca, czyli 1 lipca, jeżeli nie mamy podpisanej kolejnej deklaracji na kolejny sezon, jesteśmy wolnym zawodnikiem i wtedy tak naprawdę możemy swobodnie zmienić klub i tutaj wchodzą już reguły, jeżeli chodzi o płatności ekwiwalentów. Natomiast kwestia też taka właśnie, kiedy tą deklarację najwcześniej podpisywać, nie jest w przepisach uregulowana Polskiego Związku Piłki Nożnej i tutaj to ja też widzę tutaj duży problem, bo jeżeli chodzi właśnie o kontrakty U18 czy kontrakty seniorskie, jest tak jak powiedział Andrzej, że zawodnik może 6 miesięcy wcześniej podpisać kontrakt z nowym klubem, czyli załóżmy 1 stycznia zawodnik, który ma kontrakt do 30 czerwca.
Czyli wzorując się na tym, podobnie się często kluby zachowują, jeśli chodzi o deklarację gry amatora.
Tak jest, bo nie ma tutaj jakby wykładni, jeżeli chodzi właśnie o moment, kiedy można najwcześniej podpisać deklarację. Natomiast sama deklaracja, jeżeli chodzi o przepisy powszechnie obowiązujące prawa cywilnego, to jest oświadczenie jednostronne i ono tym się różni jakby od kontraktu, bo w kontrakcie mamy, kontrakt to jest umowa, czyli mamy warunki.
Dwie strony.
Zobowiązania, tak?
Natomiast deklaracja jest to jednostronne oświadczenie tego zawodnika, czy w tym przypadku, jeżeli zawodnik niepełnoletni, rodziców zawodnika. I oni tylko tak naprawdę oświadczają, nic więcej nie ma w tym dokumencie, oświadczają, że w sezonie rozgrywkowym takim i takim będą prezentowali barwy klubu. Koniec, kropka. Nic więcej w tej deklaracji nie ma. W tej deklaracji też jakby nie wypływają dalsze konsekwencje w zasadzie. Czyli nie ma tutaj jakby warunków z drugiej strony.
Regresu żadnego.
Ja podpisuję jako rodzic deklarację gry, muszę do końca sezonu być w tym klubie.
Jasne.
Natomiast też jakby tutaj jest być może postulat, żeby uregulować, co tak naprawdę klub powinien spełnić, tak? Bo jakby nie ma tutaj jakby ekwiwalentu z drugiej strony. Można dorozumieć, że po podpisaniu deklaracji gry amatora klub ma obowiązek zarejestrować zawodnika do gry.
I zapewnić mu, rozumiem, warunki treningowe i mecze i tak dalej, opiekę odpowiednią, tak?
Chociaż tak jest.
No jest to Dorozumiane taka.
Dorozumiana, natomiast tak naprawdę jest jeden przepis, który jakby to reguluje, jest kwestia ubezpieczenia zawodnika, ale to nie wynika z przepisów PZPN, nawet tylko z ustawy o sporcie, że każdy klub, który ma drużynę w rozgrywkach organizowanych przez Związek Piłkarski, w tym przypadku przez Polski Związek Piłki Nożnej, ma obowiązek ubezpieczyć zawodnika. I w zasadzie to jest jedyny tak naprawdę tutaj obowiązek klubu. Być może tą kwestię też należałoby doprecyzować w przepisach, uregulować, kiedy najwcześniej tą deklarację można podpisywać.
Prezesie, to Ciebie, Andrzej, zapytam. Deklaracja gry amatora, tak z Twojej perspektywy, tych ładnych paru lat, jak funkcjonuje to w tej postaci, a nie innej, ona jest odpowiednia, zabezpiecza jakby klub?
Znaczy, ja jeszcze raz powtarzam, uważam, że musi każde prawo dbać o interes obu stron. I tutaj bardzo fajna uwaga, ja przyznam się szczerze, że ja nie pomyślałem <laughs> ani przed programem, ani nigdy wcześniej o tym, co tutaj pan mecenas nam powiedział, tak?
Do czego zobowiązuje ta deklaracja klub, tak?
Że coś tam mogłoby być więcej mówiące, bo rzeczywiście, no teraz dajmy na to przykładowo. Ja podpisuję deklarację mojego dziecka, a klub mi mówi, my boiska nie mamy, tego nie mamy, nie gramy, nie zgłosiliśmy cię do rozgrywek, a jesteś niewolnikiem, teoretycznie, tak?
Co ciekawe, jeszcze przerwę akurat w tym momencie, bo akurat niedawno trafiła do mnie podobna sprawa. Sytuacja taka, że klub hurtowo zbierał deklarację gry amatora od zawodników i się okazało w sierpniu, że niektórych zawodników nie zarejestrował do gry. To jest bardzo ciekawa sytuacja, bo przykładowo, jeżeli by był to kontrakt, czyli zawodnik by podpisał kontrakt z klubem i by nie zarejestrował zawodnika, to zgodnie z przepisami jest przepis, który mówi, że w takim przypadku zawodnik może rozwiązać kontrakt i pożegnać się z klubem.
Rozwiązanie, tak.
Per analogii.
I teraz właśnie, co w sytuacji takiej, że klub nie zarejestrował tego zawodnika, podpisano deklarację gry amatora. Z przepisów wynika, że ten zawodnik mimo wszystko jest w klubie. Takie sytuacje też się zdarzają, natomiast
Rozumiem, że to jest sytuacja raczej patologiczna i wyjątkowa.
tak jest.
Zgadza się. Znaczy ja właśnie też chciałbym to powiedzieć jedną rzecz, że oczywiście dbając o interes zawodnika i dbając o interes dziecka, patologie, które się zawsze zdarzają, powinny wykluczać klub z tego, że traci swoich zawodników, traci ranking, a nie możemy z kolei rozluźniać, bo ja tutaj będę twardo stał, że uważam, że ta deklaracja gry amatora zawierana na rok jest potrzebna, tak?
Jest potrzebna, tak?
Naprawdę.
I dokładnie na rok, nie na inny.
No, jest sezon piłkarski, w którym się gra, w którym się przygotowuje.
Jasne.
Ja znam masę przypadków naprawdę i z mojego klubu i tak jest zaprzyjaźnionych, gdzie na przykład zawodnik przychodzi, super zawodnik, ściągają go do klubu i mówi, dobrze, to my ci sfinansujemy wyjazd na obóz, jedziesz z nami na obóz, zaczynamy ligę, super gra dzieciak w lidze. Silniejszy klub go zauważył, mówi, to my ci ściągniemy do siebie. No i teraz ten klub, jeżeli w trakcie sezonu, jeżeli ja mówię, dobra, ja sfinansowałem ci obóz, ja zapewniam ci warunki, okej, do czerwca jesteś moim zawodnikiem, potem idziesz sobie gdzie chcesz.
W trakcie sezonu.
A jeżeli ja po 2 miesiącach mogę mieć możliwość stracenia tego zawodnika, to jakikolwiek sens planowania
Ale rozumiem, że teraz prawo uniemożliwia taką, panie mecenasie, czy tak jest?
uniemożliwia. Uniemożliwia.
Tak, jest ten przepis, o którym powiedziałem wcześniej, czyli jeżeli zawodnik już podpisze deklarację, to do 30 czerwca nie może bez pisemnej zgody klubu opuścić, bo wtedy klub może zażądać, aby ten zawodnik był objęty dyskwalifikacją 12-miesięczną.
No to się bardzo rzadko zdarza, że wnioskujecie pewnie.
Znaczy przede wszystkim zacznijmy od tego, że on nie może grać. Bo to dyskwalifikacja to już jest kolejna rzecz. Ja nie spotkałem się nawet z klubami, bo znam takie kluby, co są pod tym względem bardzo restrykcyjne. Nie spotkałem się, żeby egzekwowały karę jeszcze dodatkową. Natomiast na przykład mówią w ten sposób, dobrze, nie chcesz u nas grać, ale my cię nie puścimy, tak? To bardzo często powoduje, ja nawet miałem taki przypadek u siebie w klubie, że miałem zawodnika, ze 2 lata temu było, który chciał od nas odejść. Powiedział, że od nas odchodzi, bo tam idzie do innego klubu. Powiedzieliśmy, dobra, ale my cię w zimie nie puścimy. Dograj do czerwca. W czerwcu nie podpiszesz nowej deklaracji, odejdziesz sobie, tak? Po czym przyszedł czerwiec, a on powiedział, nie, no mnie tu jest jednak fajnie, tak? Jak ktoś mnie tam próbował namówić, ale ja już teraz nie chcę. Ja wrócę też jeszcze do tego, bo tam w pewnym momencie odeszliśmy od tego, kiedy my podpisujemy, tak? I ja też się konsultowałem, jeszcze nie z Darkiem, bo myśmy się wtedy nie znali lata temu i właśnie o tej deklaracji. I teoretycznie według prawa ja mogę każdą deklarację złożyć. I myśmy, i w kluby chyba razem, bo myśmy razem to robili, żeby wypracować taką metodę, żeby nie było sytuacji, że ja sobie zażądam od rodzica, żeby mi 3 deklaracje na 3 lata do przodu złożył.
Może tak zrobić klub? Robią tak kluby czasami z doświadczenia pana mecenasa?
Tak, teoretycznie jest to możliwe i niestety w praktyce to się zdarza, natomiast moim zdaniem to jest, no nie chcę powiedzieć, że patologia, ale no to jest to wypaczenie
Wypaczenie systemu, tak?
Jak najbardziej.
systemu. Znaczy to wynika jakby po pierwsze ze złej woli tutaj klubu, bo kluby doskonale wiedzą, o co chodzi, czyli podpisują deklarację, która z samej racji, tak jak tutaj powiedział Andrzej, powinna być maksymalnie na jeden sezon, dopiero później zawodnik powinien mieć jakby...
Tak, tak. Znaczy nie, no każda jest na jeden sezon.
Tak, natomiast jeżeli podpiszemy 3 pod rząd, to wtedy mamy 3 sezony i to jakby wypacza kwestię deklaracji i to, że ten zawodnik na deklaracji jest zawodnikiem amatorem cały czas.
<laughs> Dura lex, sed lex. Wypacza, tak.
Więc tak, takie sytuacje się zdarzają, natomiast jeszcze zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Z czego to wynika? To wynika tak naprawdę z braku świadomości moim zdaniem rodziców, tak? Z braku świadomości rodziców prawnej, bo oni powinni wiedzieć tak naprawdę, z czym się wiąże, jakie konsekwencje prawne ma podpisanie tej deklaracji gry amatora, a niestety nie wszyscy wiedzą.
Ja rozumiem, że taki klub czasami no, świadomie nie informuje o konsekwencjach prawnych, ale rozumiem, że to są wyjątkowe sytuacje.
Znaczy to zależy w jakim środowisku. W takim mieście, w dużych miastach z reguły rodzice tak wiedzą, że rzadko się zdarzają, bo stojąc nawet, wiecie, jak to się mówi bardzo często, najlepszą reklamą dla klubu albo antyreklamą jest rodzic, środowisko rodziców, bo ty przyprowadzasz dziecko do nowego klubu, siadasz z tymi rodzicami i dziecko trenuje, a wy rozmawiacie.
Ale powiedz... Środowisko rodziców. Jasne.
Więc to się, ale aczkolwiek jest pewna nieświadomość, zgadzam się.
Taki przypadek, jak powiedział Andrzej, się zdarza i nieraz się z takim spotkałem, że po prostu klub jakby daje kilka deklaracji do podpisu in blanco powiedzmy i później tylko uzupełnia sezon, tak, numer sezonu. Natomiast może być jeszcze inna sytuacja i z takimi sytuacjami też miałem do czynienia w swojej praktyce, że zawodnik przykładowo W lutym czy w marcu podpisał deklarację na kolejny sezon w jednym klubie, zapomniał o tym, powiedzmy w lipcu podpisał, czy w czerwcu podpisał deklarację w zupełnie innym klubie.
Zapomniał świadomie, nieświadomie.
Znaczy zapomniał, świadomie, nieświadomie, to już nie pytam.
Świadomie.
Być może nie wiedział, co podpisuje, bo powiedzmy na przykład dali mu, tłumaczenie rodzica może być też takie, dali mi pakiet dokumentów, dokumenty dotyczące na przykład organizacji obozu, a w tych dokumentach była deklaracja, którą też podpisałem.
Ale przepraszam, panie mecenasie, muszę tu przerwać.
Nie, no, to jest z życia wzięte.
Rodzice są dorosłymi ludźmi i tłumaczenie, że nie wiedzieli, co podpisują, przepraszam, dla mnie jest no śmiesznym tłumaczeniem.
Zgadza się.
Ja naprawdę, no to już musi być sukinsyńsko już do entej potęgi, żeby między papierami wsunąć jakiś papier.
Ale to jest z życia wzięte.
Ja przyznam się naprawdę, no całe życie, jestem najstarszy z was, pracuję, nie słyszałem, ale ja w ogóle nie słyszałem o takim przypadku, tak?
Ja rozumiem, że Delta by tego nigdy nie zrobiła, tak?
Natomiast znam przypadki, gdzie rodzice...
Myślę, że mecenas zna różne przypadki.
Nie, rodzice mogą powiedzieć, że zapomnieli.
Ja jestem, ja tylko
Nikt nie zapomina tego, że podpisał deklarację, szczególnie w klubie, na przykład ja już wrócę cały czas, bo odchodzimy znowu.
pamiętam.
Więc można by podpisać ileś deklaracji. My tu na Mazowszu z klubami wszystkimi dogadaliśmy się, że nie, to jest praktyka całkowicie haniebna.
I taka zakazana, rozumiem, w sensie kulturowym.
Kulturowym, tak? I my tego nie robimy. Zakładamy, ponieważ nie ma innych szczegółowych przepisów, że te 6 miesięcy obowiązuje i wiem też, że były przypadki zgłaszania przez rodziców do związku i te 6 miesięcy związek akceptuje na tą chwilę. I teraz skończę.
Rozumiem, że te 6 miesięcy w znaczeniu, że podpisujesz między styczniem a czerwcem na sezon od 1 lipca do 30 czerwca, czyli załóżmy teraz w styczniu 2026 podpisałby deklarację na sezon 27-28.
Tak. Następny. Tak, ale ja to skończę jeszcze, bo zacząłem i przepraszam, że znowu ja. Zaraz już pan mecenas, dalej powie. My w klubie naszym, w Delcie Warszawa, wyszliśmy z założenia, że 1 czerwiec jest niepotrzebny, znaczy 1 styczeń jest niepotrzebny całkowicie. My zaczynamy ten proces za wcześnie, 1 kwietnia, czyli 2 miesiące przed, nie 6 miesięcy, tylko 2 miesiące przed końcem sezonu, rozdajemy te deklaracje rodzicom, informujemy o tym, że rozdajemy.
Za wcześnie.
To jest jak gdyby cały sztandarowy projekt, nie gdzieś tam przy okazji właśnie, przy innych dokumentach, tylko się to zaczyna 1 kwietnia. Rodzice mają na to miesiąc czasu. A dlaczego my to tak robimy też, a nie 1 lipca? No bo my jedziemy w lipcu, w sierpniu na obozy, zespół przygotowuje się do rozgrywek, musi funkcjonować i trener nie może dowiedzieć się 30 czerwca, że on nie ma ludzi.
Funkcjonuje normalnie klub już w sensie następnego sezonu. Jasne.
Kolejna sprawa. Do nas bardzo dużo chłopców, przychodzi z innych klubów. No i teraz jest sytuacja prosta. Ja mam 20 zawodników. Chce się do mnie dostać 10 kolejnych nowych. A ja mówię, nie panowie, ja was nie biorę, no bo ja mam swoich zawodników. Odrzucam ich. A w czerwcu przychodzi mi 10 moich i mi mówi, że oni sobie odchodzą. Stąd my jednak założyliśmy ten kwiecień do planowania, jak gdyby budowania zespołu.
Jest to racjonalne. Jest to racjonalne. Jest to racjonalne.
Natomiast,
Być może jest potrzeba do określenia tego w przepisach związkowych. Rzeczywiście tak.
ale tak samo jak po drugiej stronie rodziców, o ile tutaj jestem bardzo sztywny i uważam, że tak powinno być, o tyle bardzo się cieszę, że pan mecenas tutaj poruszył ten temat, bo uważam, że rzeczywiście do tej deklaracji powinny zostać również przepisy mówiące, że jeżeli klub nie spełni jakichś określonych warunków podstawowych funkcjonowania, to rzeczywiście no, nie można wiązać zawodnika, no bo to rzeczywiście jest też niby deklaracja, ale ta deklaracja, no związek, jeżeli już tak szczegółowo dopracowuje te rzeczy, to też powinien dopracować.
Pytanie, panowie, bo mam takie wrażenie, że prezes Trzeciakowski, jako reprezentant, rozumiem, klubów, prawda, jest mimo wszystko zadowolony z funkcjonowania tej deklaracji gry amatora. Bo oczywiście widzi też pewne potrzeby, być może do określenia tego przepisu troszeczkę i tak dalej. Natomiast ja też jako człowiek środowiska piłkarskiego absolutnie żyję sezonami, prawda? No sezon to jest dla mnie coś naturalnego i w tym sezonowości funkcjonuje futbol zawodowy, ale wydaje mi się, że też absolutnie ten futbol amatorski czy dzieci i młodzieży też w sensie sezonów, tak jak mamy rok szkolny, prawda? Natomiast czy pan mecenas widzi jakieś jeszcze kwestie z punktu widzenia rodziców, które by być może wymagały dookreślenia? Jakieś rodzą się praktyki, które są niebezpieczne, ciekawe, jakieś kazusy, które być może tu <laughs> prezes też by potrafił się do tego odnieść?
Znaczy kazusów mam bardzo dużo, natomiast tutaj jakby <laughs> w kontekście tego, co tutaj Andrzej powiedział, pamiętajcie, że do mnie trafiają sprawy sporne zawsze, więc ja jestem jakby, mam jakby tutaj pogląd na te sprawy sporne.
No właśnie.
Ja nie zajmuję się sprawami, w których nie ma konfliktu. Do mnie się albo zgłasza klub sportowy, który ma problem z rodzicem czy z zawodnikiem, czy z innym klubem, jeżeli chodzi o rozliczenie ekwiwalentów. Do mnie zgłasza się rodzic, który ma problem z klubem, więc tak naprawdę do mnie trafiają te sprawy gdzieś tam na ostrzu noża już. Więc jeżeli chodzi o tutaj pytanie jakby z drugiej strony, moim zdaniem trzeba gdzieś znaleźć jakiś punkt taki środkowy, bo tak naprawdę mamy interesy zarówno klubu, które muszą być zabezpieczone i się z tym jak najbardziej zgadzam, a z drugiej strony mamy interes zawodników czy rodziców zawodników i tutaj też jest kwestia, nie można wszystkich jakby klubów wrzucać do jednego wora, nie można wszystkich rodziców i zawodników wrzucać do jednego wora, bo moim zdaniem zawodnik w wieku 12 czy 13 lat to jest jeszcze dziecko. Ono może mieć różne tutaj kwestie też psychologiczne, tak, czy w danym środowisku będzie zaakceptowane, czy nie zaakceptowane. Inaczej można traktować zawodników w wieku już, nie wiem, 15 czy 18 lat, to jest jakby naturalne, więc jakby trzeba tutaj znaleźć jakby złoty środek i jakby wyważyć te interesy. Na pewno jakby tutaj jest kwestia tego, że głównym interesem klubów w tym temacie, o którym sobie rozmawiamy, jest to, że klub musi mieć jakby stabilność, jeżeli chodzi o kadrę, tak? Czyli tutaj prezes musi wiedzieć, że z zawodnikami, z którymi powiedzmy zaczyna sezon, on ten sezon po prostu dokończy. Nie będzie tak, że w połowie sezonu nagle mu 10 zawodników odejdzie, tak? Bo nie będzie mógł dokończyć sezonu. Musi mieć klub pewność, że jeżeli organizuje obóz na 50 zawodników, no to weźmie udział w tym 50 zawodników, a nie, że będzie 20 pustych miejsc. Więc to jest jakby na pewno interes tutaj klubu. Natomiast z drugiej strony trzeba też rozważyć interes zawodników. Różne patologiczne sprawy się zdarzają. Najczęściej właśnie to jest to, o czym sobie powiedzieliśmy wcześniej, że jakby
No bo rozumiem, że pan mecenas działa w skali całego kraju i mimo że kancelaria jest z Poznania, tak, to działacie w skali całego kraju i widzicie różne takie trudne.
dlatego też mówię, że nie można jakby wszystkich wrzucać do jednego wora, bo są jakby małe <clears throat> kluby sportowe, które działają gdzieś tam powiedzmy wszystko jedno, na Podlasiu czy w mniejszych miejscowościach. Są kluby z Warszawy, które świetnie, że mają jakby, umiały się dogadać, mają jakby wspólną koncepcję co do podpisywania deklaracji gry amatora.
U mnie w regulaminie klubu, który każdy rodzic zna, jest na stronie, to wszystko jest zawarte.
To jest świetnie, natomiast klub z Podlasia nie będzie stosował tych samych, powiedzmy, reguł, co klub, powiedzmy, z zachodniopomorskiego, tak? Bo po prostu to jest niemożliwe. Dlatego moim zdaniem musi być jakaś tutaj kwestia ze strony PZPN-u, która ureguluje, kiedy najwcześniej tą deklarację gry amatora można podpisać i że ta deklaracja może być podpisana tylko i wyłącznie jedna na dany sezon, czyli nie można brać deklaracji na kolejne sezony. Myślę, że takie przepisy, gdyby były, no ukróciłyby 90%.
No to nie jest tak trudno wprowadzić, prawda?
Nie jest trudno wprowadzić. Ukróciłyby 90% tych patologii, które trafiają do mnie do kancelarii.
To może być decyzja zarządu PZPN-u
Tak?
Tak, tak.
na wniosek jakiejś komisji prawnej, która by spokojnie, czy wręcz zespołu prawnego, który pracuje w związku.
Ja powiem jako klub też o rzeczy, która jak gdyby tutaj może z ust pana mecenasa nie wybrzmiała, rzucił, że to jest tylko dziecko. Ja chcę powiedzieć, znaczy w ogóle wszystko w życiu się dzieje tak. Dlaczego do jakiegoś klubu przychodzą rodzice ze swoimi dziećmi i mówią, my chcemy u was być. I tych dzieci jest więcej. A po drugiej stronie ulicy, w cudzysłowie oczywiście mówię, jest klub, do którego nikt nie chce przychodzić, bo postępuje nie tak w stosunku do rodziców. Rodzice, ci, o których mówiliśmy, stoją na tym treningu, wymieniają się informacjami, wymieniają się w pracy.
To jest jasne.
Wiadomo w pewnym momencie, że ten klub i albo to jest tak jak z restauracją, no do jednej restauracji wchodzi masę ludzi, są fajnie, jest jedzenie, super, wszyscy jedzą zadowoleni, w drugiej oszukują, dają nieświeże jedzenie, nie wchodzi.
To jest pewna społeczność, prawda? I komunikuje się.
Jeżeli klub jest nieuczciwy, działa w nieuczciwy sposób, nie jest ludzki też, bo pamiętajmy, ja to się bardzo zawsze o tym głośno mówię, ja mam setki, tysiące zawodników, a piłkarzami zostają pojedyncze osoby, więc ja muszę być też człowiekiem. I teraz ja z tego, co ja wiem, bardzo dużo klubów i nasz klub, jeżeli my mamy sytuację, że jest chłopiec i ten chłopiec ewidentnie wypada ze składu poprzez swój słabszy poziom i przychodzą rodzice i mówią, panowie, my musimy odejść, no to nie ma sensu.
No ja nie spotkałem się i w naszym klubie, żeby klub powiedział nie, my was będziemy do końca czerwca trzymali, bo to jest kwestia jakiejś etyki.
Czyli jak ktoś by przyszedł, nie wiem, w marcu,
Ale nawet nie w marcu, on przed wakacje stracił miejsce w składzie, nie gra, ten chłopiec wypada ze składu, no nikt go nie będzie na siłę trzymał, bo my robimy krzywdę dziecku, klubu, wszystkim po kolei, tak? Są też sytuacje, że szczególnie troszeczkę przy starszych chłopcach, gdzie my na przykład do liceum bierzemy. Myśmy mieli takie przypadki, no i przychodzi chłopiec i on się nie jest w stanie zasymilować, nie jest w stanie poza domem mieszkać. No też się go zwalnia, nie mówi, nie, my cię nie puścimy, tak, bo my na siłę...
bo mamy deklarację gry amatora.
Aczkolwiek na przykład są takie przypadki, że ja miałem przypadek taki, gdzie przyszedł człowiek, myśmy powiedzieli, dobrze, jedziesz na obóz za darmo. A on za chwilę przychodzi i mówi, ale ja się tu źle czuję, odchodzę. Mówię, dobra, to oddaj nam za obóz i my cię puścimy, tylko za obóz nam oddaj. A on mówi, nie oddam. No tu zaczyna być problem już, prawda? Natomiast generalnie takie sytuacje się robi. Z mojej wiedzy, jaką ja posiadam, zawsze chęć zmiany, szczególnie w połowie sezonu, bo wiadomo, że jeżeli chłopiec trwa sezon, zaczyna się sezon od pierwszego jak gdyby lipca, ale rozgrywki zaczynają się tam koniec sierpnia, początek września. To nawet jeżeli ten chłopiec chce odejść i ja go puszczę, to on i tak nie zagra w innym klubie, dopiero od nowej rundy. Bo jest tak zwane okienko transferowe, które się zaczyna od przerwie między rozgrywkami ligowymi. I teraz, jeżeli zawodnik jest, bardzo dobrze gra, jest chęć z innego klubu ściągnięcia go, nie zawsze z silniejszego, presja jakaś, rozmowy, czy menadżer, czy nawet rodzice, czy i tak dalej. I ten zawodnik gra. No to oczywiście zawsze, zawsze będzie tłumaczenie, mój zawodnik się źle czuje. Tylko my wiemy, że ten zawodnik jest uśmiechnięty, a bardzo często to rodzic, nie wiem, chce, żeby on zmienił klub. I tu jest ta sytuacja właśnie, w której dochodzi najczęściej do konfliktów, przynajmniej z tych, co ja wiem, że rodzic mówi, ale my nie chcemy już tu być. No wiadomo, jaki jest powód? Gra pan w meczach, dziecko jest zadowolone, nie ma żadnego problemu, proszę wypełnić do czerwca swój kontrakt. I to jest taki największy moment takiego konfliktu.
Pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Tak jak mówię, no to jest kwestia tego, że to nie jest uregulowane w przepisach, natomiast ten przypadek, który tutaj, o którym powiedział Andrzej, można rozwiązać w prosty sposób, zastosując inne przepisy. W tym przypadku można przecież wypożyczyć zawodnika na deklaracji do innego klubu na ten okres. To jest jakieś rozwiązanie, tak, żeby wypożyczyć tego zawodnika na, powiedzmy, do końca sezonu. Tylko pamiętajmy o tym, że znowu ta deklaracja w klubie wygaśnie 30 czerwca, w klubie macierzystym, tam będzie wypożyczenie do 30 czerwca i 1 lipca ten zawodnik jest zawodnikiem wolnym. Ale mimo to jakby kwestia ekwiwalentów, która pewnie też jest ważna przy deklaracjach, jakby też jest tutaj zapewniona, ponieważ ten klub macierzysty ma te prawo do ekwiwalentu, jeżeli wypożyczenie jest nieodpłatne.
Panowie,
Ale panowie, a wiecie, co to jest domino? Bo ja chcę powiedzieć o dominie, o którym tu cały czas nie rozmawiamy. Ja mam zawodnika i on jest w trójce najlepszych zawodników. Ja nie mam interesu, żeby on w czasie sezonu, gdzie ja walczę też o miejsce w składzie, on powie sobie, a ja se pójdę do innego klubu, bo mi zaproponowali, nie wiem, w tabeli, w rozgrywkach dla całego zespołu, bo pamiętajmy, że To wynik nie jest wszystkim.
walczysz o miejsce w tabeli, tak?
Gra. Czyli jeżeli są dobrzy zawodnicy, jest atmosfera, my dobrze gramy w piłkę. I teraz nagle przychodzi mi jedna czarna owca i mówi, a ja nie chcę. Ja zgodnie z panem mecenasem, oczywiście ja go mogę wypożyczyć w zimie. No ale dobrze, przychodzi mi dwóch kolejnych najlepszych i mówi, to my też chcemy się wypożyczyć. I robi się domino. A średni przychodzi i mówi, nie, ci najlepsi odeszli, ja też chcę odejść.
Zatrzymajmy się w tym momencie, bo deklaracja gry amatora ze słów Andrzeja wynika, że jest podstawą jakby stabilności.
Stabilności.
Z doświadczenia mecenasa Dariusza Laszczyka wynika, że czasami rodzi pewne problemy na linii rodzice, klub, klub, rodzice i tak dalej, i tak dalej. I być może warto by było, to jest bardzo ciekawy wniosek z tego programu, warto by było doprecyzować, a tu prezes klubu też się zgadza, doprecyzować jakby funkcjonowanie tego przepisu, który jest właściwy, potrzebny i tą stabilność zapewnia.
Pełna zgoda.
Natomiast panowie, ja tutaj postawię tyleż kropkę, co powiedziałbym, nie, dobra, przecinek, bo w następnym odcinku porozmawiamy o ekwiwalencie za wyszkolenie, który, rozumiem, wiąże się też z tą sytuacją piłkarzy. Dariusz Laszczyk, mecenas, który zajmuje się prawem też związanym właśnie z piłką nożną w szczególności, był gościem dzisiaj naszego programu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Andrzej Trzeciakowski, prezes Delty Warszawa. Ja się nazywam Roman Kołtoń, Prawda Futbolu, a dzisiaj w formacie Football od juniora do seniora, klubowy kanał Delty Warszawa. Bardzo proszę, zalajkujcie, subskrybujcie kanał i też myślę, że to jest bardzo merytoryczny odcinek, który warto polecać, warto dyskutować, być może warto skomentować, także zachęcam do tego. Dziękuję.